Zadanie szesnaste. Liczba cosinus dwanaście razy sinus siedemdziesiąt osiem plus sinus dwanaście razy cosinus siedemdziesiąt osiem jest równa. No pachnie to na kilometr jedynką trygonometryczną, zwłaszcza że te liczby dwanaście i siedemdziesiąt osiem, te miary kątów, w sumie dają dziewięćdziesiąt stopni, co znaczy, no dobra, przepiszę to. Cosinus dwanaście, sinus siedemdziesiąt osiem. Już, cosinus dwanaście stopni razy sinus siedemdziesięciu ośmiu stopni plus, co tutaj pewnie na odwrót, sinus dwanaście, cosinus siedemdziesiąt osiem. Sinus dwanaście razy cosinus siedemdziesiąt osiem stopni. I to miałoby się równać czemu? No więc można by powiedzieć, że cosinus dwanaście to jest to samo, co sinus siedemdziesiąt osiem. Bo jak jest trójkąt prostokątny, to sinus jednego kąta ostrego jest jednocześnie kosinusem drugiego i na odwrót. Na tej samej zasadzie sinus dwunastu jest kosinusem siedemdziesiąt osiem. Czyli tak naprawdę mamy sinus siedemdziesięciu ośmiu razy sinus siedemdziesięciu ośmiu, czyli sinus kwadrat siedemdziesięciu ośmiu, a tutaj jest kosinus razy kosinus, czyli kosinus kwadrat siedemdziesięciu ośmiu. To ważne jest, że obydwa są sprowadzone do tej samej miary kąta. No ale ostatecznie jest to z jedynki trygonometrycznej jeden i taka odpowiedź znajduje się pod literką D.